Siemano, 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 siemano widzowie, tutaj MKB, tutaj druga część z Tyranopstrągów, lecimy te gnojki łapać. Ostatnio złapaliśmy 5, teraz łapiemy drugie 5, druga część filmu, druga część misji. Dzisiaj już tą misję postaram się wykonać. Tym razem będzie mniej rozpraszania, nie będziemy musieli zmarnować chyba tam aż 10 minut na wyjaśnianie wam tych żółwi i innych, więc będzie krócej. W tym filmie już na pewno to zakończymy. Wiemy wszystko, po prostu będzie kontynuacja. Ale pokażę wam w razie czego, jakby nie było, jak łapię, na jaki sposób. Łapię na mega szarpanie, bardzo agresywne, żeby prowokować te ryby. To są ryby, które biorą w nocy, krwiożercze, pstrągi T-Rexy. Bardzo agresywne, więc tak, robię tak, bardzo mocno szarpię. Widzicie? O, jest ryba, widzicie? Chyba coś zielonego widziałem. Co jest? Co to? Wydaje mi się, że to może być już Tyranopstrąg od razu, ale być może jest to też unikatowy złoty pstrąg z Colorado. Nie wiem, zobaczymy. Jak będzie złoty pstrąg z Colorado, a może to być złoty pstrąg z Colorado, to będę zadowolony, bo pobije pewnie rekord. Ale zobaczymy, co to będzie. Chyba to będzie Tyranopstrąg. Chociaż nie mam stuprocentowej pewności, ale tak coś czuję, że może być to Tyranopstrąg. Jak będzie Tyranopstrąg, to się będę cieszył. Jak będzie to złoty pstrąg z Colorado, to będę się cieszył, bo będzie unikat na tym filmie. Oraz ten. Oraz wiecie co. Wiecie co. Oraz... No oraz po prostu będę po prostu szczęśliwy, bo będzie nie dość, że unikat, to będzie rekord. I co to jest? To jest Tyranopstrąg. Dobra, źle nie jest. 1800, kilogram 800. Pomimo to, że to nie jest mój największy, to jest to jeden z największych. Początek filmu, już mamy od razu pierwszego Tyranopstrąga. Pyk, zrobimy tyle screenów. Czekajcie, tylko coś wezmę, bo coś zepsułem. <coughs> Sorki widzowie, ale jestem chory. Mówiłem wiele razy. Gdybym nie był chory, to wcześniej bym tych filmów nie ponagrywał, bo byłbym w szkole. W każdym razie to dajemy sobie tak, pyk, pyk. I robimy takie zdjęcie z rybką. Trochę brzuszka zrobimy jego zdjęcie. No to co? No to było na tyle. Ja rzucam dalej. Możecie zostać ze mną jak chcecie. Zostawię was na chwilę ze mną jeszcze. Ale za chwilę może wyłączę nagrywanie po prostu. I włączę ten. Włączę, jak będzie się działo coś ciekawego, ale pierwsza ryba, od razu Tyranopstrąg kolejny. No super po prostu klimat.
Lecimy. Jeszcze tylko 4 tyranopstrągi już. Mamy ponad połowę. Coś uderzyło tak agresywnie, jakby się w żyłkę wgryzało. O, super. Coś dużego. Aż wyskakuje z wody. To jest coś ciemnego i czuję, że to może być kolejny pstrąg T-Rex. One agresywne są teraz, widzowie. One chyba teraz będą szybko brały. Jest szansa, że może szybko teraz te ostatnie 4 jeszcze złapiemy, widzowie. Tyranopstrągi. To jest tyranopstrąg chyba. No. Szybko biorą coś teraz. Ja mam już 21 level. Niedługo dobiję 22. Kolejne ryby potwory będą. I będę chciał na pewno wbić level 30. Najlepiej 34 ogólnie. Ale 30 też. I będę sobie szedł na to, co chcę. Na rybę. Potwór. Właśnie będzie sporo ryb fajnych. Jeszcze przed nami. Potworów przede mną. Cieszę się, że gram na tym koncie od nowa. Bo na ostatnim koncie było słabo, ale się cieszę, że na nowo gram. Kolejny. Co? Rekord? Ło kurde, widzowie! Ale jaja! Jeden z największych tyranopstrągów! Ale jaja, widzowie! Cieszę się w ciul z tego rekordu! Ale jaja! Ale się cieszę, widzowie! Rekord! Jaki duży! To jest jeden z największych już! Jaki duży! Robimy screeny. Robimy screeny. Jakie bydle! Ole jaja, widzowie, ale teraz się podjarałem. On tak uciekał, ale później przestał walczyć. Już widać, że on jest duży. W porównaniu do tych innych. Pyk, robimy tak, pyk. Pyk. Oraz pyk. Pokażę wam, jak te screeny robię ogólnie. Pyk. To jest rybsko te. Ten tyranopstrąg. Zaraz jeszcze zrobimy screeny z tej perspektywy. Pyk, cyk. Cyk, cyk, pyk, pyk. No mega super rybsko. Mega się cieszę, widzowie. Nawet nie wiecie jak. Takie rybsko. Jaką ja reakcję miałem. Słyszeliście, jaki podjarany byłem. Teraz robimy screena przy tej górze, o tam, gdzie pokazuję, tam gdzie te kółko jest jakby. Pyk, o. Teraz tak.
No ale piękne rybsko. No. No to co? Lecimy. Już jest po wszystkim. Wyjątkowy łowca. Złap określoną liczbę unikatowych ryb. To nie jest unikat. Ale tak, 4:11. Usuwamy markera, bierzemy nowego markera. Teraz będzie lepiej. Lecimy tak, 4:11. 4:11. 5 stopni, inna temperatura w ogóle. Pogoda podobna, ale inna temperatura ogólnie. 8 stopni, pyk. Ogólnie kiedyś tego nie lubiłem, dopiero później jak zacząłem grać na swoim koncie, tym głównym, jak już miałem wyższy level, to zacząłem pisać pyk i mega szarpanie. Co? Aha. 4:11. Mega szarpanie. Mega szarpanie. Pyk. No i super, robimy dalej resztę screenów za chwilę. Bardzo się cieszę z rekordu. Nie powiem. Cieszę się mega, rzuciłem gdzieś o tam mniej więcej. Lecimy teraz tu. Dobra, dobra, wiem gdzie te potwory są. Wyłącz mi ten komunikat. Ja wiem gdzie te potwory są. Wiem kiedy one grasują, a chcę tylko zrobić screen tej ryby. Jeszcze chyba 3 tyranopstrągi mi brakuje tylko. Ale bardzo się cieszę z tej ryby. Piękna ryba to jest, nie że ten. Nie że piękna, że jest fajna. Po prostu podoba mi się, jest taka straszna, taka fajna. Taka krwista. Zielonkawy pstrąg, T-Rex, dinozaur. Można powiedzieć, że to jest dino pstrąg. Ole, skrzela otworzyła. No. Wchodzimy w topkę, zaraz będzie jeszcze 22 level. Ryba, szukamy literki S.
Pstrąg potokowy. Patrzcie, pstrąg potokowy Green River Buster 55 jest na czwartym miejscu. Też ostatnio tego rekorda złapałem. Mogę sobie markery wysłać. Ale czekamy. R, S i T. No to teraz musimy wejść na sam koniec T. Jak jest T, to wchodzimy na sam koniec T. O, Tyranopstrąg. I powinien tutaj być. 19 ile? 19,83. Uff, nie restartnęło mi. Wiecie co? Przewinę w razie czego. Przewinę. Halo, gdzie ja jestem? No skalne jezioro, przecież tyranopstrągi są na skalnym jeziorze, no. Dobra, wiecie co, widzimy się za chwilę. Udało się, widzowie, zresetowało się, jestem na 38 miejscu. Złapałem jednego z największych tyranopstrągów, no to ja idę ogarnąć te screeny, usunąć te screeny starego pstrąga i widzimy się za chwilę. Elo. Ogólnie tu są moje screeny, tu jest mój film, zapisał się, a ogólnie to chciałem jeszcze złapać ten rekord tego łososia klatki, ja już na 100% tego złotego pstrąga z Colorado i tak złapałem większego niż na moim starym koncie, ale chciałbym ogólnie po prostu, wiecie, złapać rekord. Wracamy, widzowie, na grę, gramy jeszcze raz, łapiemy te pstrągi złote, w sensie te tyranopstrągi jeszcze ze 3 nam zostały, zakończamy misję, odbieramy nagrody i zaraz lecę nagrywać film na Buffalo Szalonookiego. Jak go złapać. Będzie seria się kręcić, mi się to bardzo podoba, bardzo mnie jara. Wrócić do rzeczy, które robiłem dosłownie z rok temu, można powiedzieć. Fajnie jest wrócić do takiego czegoś. Naprawdę fajna nostalgia jest. Przyjemnie mi jest. To konto było zrobione po to, żeby wystartować serię na YouTubie. Seria na YouTubie jest. Także no, czego chcieć więcej. Lecimy po te tyranopstrągi, zakończyć misję. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Jak na przykład nie chcecie oglądać mnie screenów robiącym, to możecie przewinąć oczywiście troszeczkę, ja wam nie zabraniam, ale to jest poradnik. Widzieliście w poprzednim odcinku poradnik, co robić, a teraz po prostu już widzicie, jest druga część robienia tego. Już po prostu to robimy. Poradnik już to, co trzeba robić, gdzie łapać te żółwie był. Teraz tylko po prostu pokazuję wam, co robić. W sensie, co, jak ja to robię, jak tylko już łapię te pstrągi. Padł rekord, co mnie bardzo jestem uszczęśliwiony z tego, usatysfakcjonowany. Bardzo chciałem rekord jeszcze. No i udało się. Może wpadnie jeszcze rekord jakiegoś złotego pstrąga unikatowego.
Plus jeszcze jak będę tu levelował, zarabiał jeszcze trochę, bo będę chciał coś pozarabiać jeszcze trochę, to będę polował jeszcze na tą przynętę, bo jak na nią unikaty siadają, to może jeszcze złapię tego unikata, nie wiem, zobaczymy. W topce chciałbym się znaleźć na pewno. No nie wiem, po prostu zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, zaczynamy mega szarpanie. Przynęta już jest w ruchu. Teraz trzeba nią bardzo mocno machać, żeby prowokować ryby do ataku. O! Widziałem tam chyba pstrąga T-Rexa i tak jakby widzieliście, coś w stylu wgryzało w żyłkę, można powiedzieć. Także to były pewnie one teraz bardzo dobrze biorą coś. Agresywne są. Wcześniej brały słabo, teraz jak już jesteśmy przy końcówce, to biorą bardzo dobrze. Także wiadomo, o co chodzi, widzowie. Bierz. Cyk. Cyk. To jest mega szarpanie, ja to nazywam mega szarpaniem. Bardzo agresywne szarpanie jak to. I cieszy mnie, bo złapałem rybę. No ryby no większe niż na moim poprzednim koncie. Także wyślę sobie na pewno te bojki, dodam je sobie. Bo ja mam na starym, starym koncie jakieś bojki, ale to nie są zbyt ciekawe bojki. A tutaj dodam sobie fajne bojki z informacjami pełnymi i będzie fajnie. Dobra. O. No i widzicie? Chyba to jest pstrąg T-Rex. Bo widziałem już coś ciemnego. Coś tak czuję, że to jest pstrąg T-Rex. A może i nie, nie wiem. Zobaczymy zaraz. 4:05. Branie. Zobaczymy, co to jest. Co to jest? Franio Essa, co? Kto to jest? Nie mam pojęcia. Tutaj piszą sobie, pewnie przyklinają XD. Coś tam piszą XD i przeklinają prawdopodobnie. Ja w tym nie uczestniczę. Mam chyba jakiegoś znowu zwalonego łososia. To może być unikatowy łosoś. Albo jakiś pstrąg, nie wiem. Zobaczymy, co to będzie. Chyba łosoś. Medalowy łosoś. Nie, szkoda, że nie unikatowy, ale zawsze coś. Expa dał, dał. Nie ma na co narzekać. Sprawdzimy, expa mi brakuje na nowego levela. Czekajcie. Doświadczenie mam już 24 tysiące expa. Do następnego levela potrzebuję 24 575. Także jeszcze trochę ogólnie tego expa brakuje, ale damy sobie radę. Bob budowniczy, zawsze damy radę. Taka piosenka kiedyś była. W każdym razie lecimy.
O, był tyranopstrąg, bo się wgryzał tak jakby w żyłkę. Co się wgryzał po prostu w żyłkę, można powiedzieć. Jak jakiś, nie wiem, krokodyl, dinozaur. Nagram już po prostu wam relację, bo już i tak druga część jest długa. Tutaj możecie popatrzeć, jak łapię sobie. Cyk. Cyk. O, siedzi. Co to? Chyba pstrąg T-Rex, bo jest coś ciemnego. Chyba T-Rex, pstrąg T-Rex, bo jest coś ciemnego. Tak, to jest pstrąg T-Rex. Jak najbardziej, kolejny, jeszcze dwa nam zostały. Jak widzicie, po prostu one się wgryzają w żyłkę, można powiedzieć. Dopiero teraz mi zaliczyło. To jest taki tyranopstrąg. Nie jakiś duży, nie jakiś mały. Zrobimy 3 screeny. Pyk. Nie spodziewałbym się rekordu tamtego, ale tak jak mówiłem już, bardzo mnie on jara i cieszy. Podjarany nim jestem, cieszy mnie on. Tamten rekord. Ustawiamy to sobie tak o, pyk. Robimy jednego screena. No i rzucamy dalej. Celujemy gdzieś tym razem. Gdzieś, a może tam bardziej tam pocelujemy. Bardziej tam w stronę wodospadu. Może tam jakiś unikat siedzi. Unikatowy złoty pstrąg z Colorado może. Oczywiście tu się pewnie trzeci raz mnie wykluczyli. Pewnie się wyzywają znowu coś. Nie będę wam pokazywał, pewnie znajdziecie jakieś przekleństwo. A nie chce mi się tego czytać zresztą i wam przedłużać też czasu, także po prostu coś tam sobie piszą na czacie globalnym. Pyk, pyk, pyk. Będziemy pomału tą serię toczyć. Ja będę ją pomału toczył. O, pyk, pyk, o, siedzi, siedzi. To jest może pstrąg, tak podejrzewam. Bo się wgryzał tak jakby w żyłkę. Tak, nie, nie, to jest chyba złoty pstrąg z Colorado. To jest chyba złoty pstrąg z Colorado, widzowie. Unikat chyba będzie jakiś. To jest chyba, widzowie. To jest chyba, widzowie, złoty pstrąg z Colorado, tak mi się wydaje. Albo jakiś łosoś. Może unikatowy łosoś Clarka. Albo pstrąg tęczowy, nie wiem, zobaczymy, co jest. Pstrąg tęczowy i łosoś Clarka wyglądają bardzo podobnie. Zaledwie parę pikseli się, widzowie, ten różni. Także, widzowie, wyciągamy to rybsko. Jest to pewnie unikatowy łosoś Clarka, tak coś czuję. Zobaczymy, co będzie. Co to jest?
Medalowy pstrąg tęczowy, no. 1,9 kg. Spory. Sporo jak spadał. Prawie tyle co tyranopstrąg, ja nie narzekam. Nawet spoko ryba. Rzucamy dalej. Łapiemy widzowie dalej. Polujemy na te rybska. Pyk. Pyk. Bardzo agresywne szarpanie. Pyk. Pyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Nie zawsze się zatną, ale jak się nie zatną, to no i tak wgryzają się tak jakby w przypon. Ogólnie to one mają zęby i mogłyby przegryźć przypon, ale na szczęście mam coś takiego jak przypon tytanowy, więc mi nie powinny przegryźć. Ogólnie. A właśnie, rzuciłem pod... O! Pyk. Zobaczymy, czy weźmie coś jeszcze tutaj. 19 minut ten film trwa już. Za koniec kręcicielem film trwał 19 minut. Tutaj zostały nam jeszcze zaledwie dwie rybki, dwa pstrągi. Także zaraz to zakończymy już. Coś małego. Chciałem już po prostu pokazać z wami to zakończyć tą misję. Młody łosoś klatka, nieważne. Nie jest to ważna ryba jakaś. Rzucamy pod wodospad teraz typowo. Może tam jakiś unikat uderzy. To mi liżą dup... O nie, nie czytam tego. Nie, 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 nie. Nie czytam tego. Mówiłem, że będą się wyzywać. To mi liżą coś tam było. Dupę. Pupę. <laughs> XD. Nie ma mowy, widzowie, nie czytam tamtego. Choćbyście mnie prosili, nie czytam tego. Nagrywa się, nagrywa się. Nagrywa się wszystko, co mówię. Moja reakcja na tamto była bardzo ciekawa. O. No co jest? Już myślałem, że siedzi, bo tak uciekało tak jakby. Z tą przynętą już przestałem przycinać. A powinien tak wziąć kijem, cyk, tak o, do góry z całej siły. Dobra, to nic. Coś wyskoczyło. Ogólnie to ta przynęta tutaj, ta przynęta z tego żółwia jest ogólnie dobra na ryby. Nie tylko na te tyranopstrągi i te, na te pstrągi tęczowe, medalowe i inne ryby. Po prostu chyba będę na to przynętę łapał. Bo na nią ogólnie ryby tu biorą. Będę łapał chyba na tą przynętę. Będę w dzień próbował, będę też gruntówki sobie w dodatku rzucał, żeby było jeszcze więcej szans na ryby. I będę levelował tutaj do levela, być może nawet 34, tak jak wtedy na poprzednim koncie robiłem, to się męczyłem. I bardzo mi nudno aż było w sumie. A może, ale wtedy nie robiłem ryb potworów, a tutaj będzie troszeczkę inaczej. Nie będę robił jednej rzeczy w kółko. O, super. Tylko będzie chociaż troszeczkę różnorodności. Co to będzie?
Pyk. Zastanawiam się, czy to jest chyba drugi potwór nasz. Ogólnie, widzowie. Bo był ten. Był wiecie co. Był wiecie. Ten okoń oraz teraz są chyba te pstrągi. To jest drugi potwór. A Buffalo to będzie trzeci. Czy ja robiłem jeszcze jakiegoś potwora dzisiaj? Aha, miękławka jeszcze jest. Którą mógłbym złapać, ale ja bym chciał ją zabrać. A mam siatkę za małą. Nawet strunę, to jest struna, a nie siatka. Ale dobra. Jest tak jest. Więc no dobra. Dobra, siedzi. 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 Co to jest? Cokolwiek to jest. Aha, to musiał być ten pstrąg. To lecimy dalej. Lecimy dalej. Rzucamy dalej. Wiecie co? Ja chyba pauzuję i widzimy się przy rybie. Elo. Siedzi widzowie coś. Jestem ciekaw, co to jest. Jest to coś małego. Dobra, zobaczymy się za chwilę. No i siedzi. Mała, zobaczymy się za chwilę. Siedzi widzowie jakaś większa ryba. Jest to pewnie Tyranopstrąg, coś tak czuję. Tak, to jest chyba Tyranopstrąg. Wiecie, więc go holujemy. Holujemy, widzowie, tego Tyranopstrąga. Holujemy tego Tyranopstrąga. Aż go wyholujemy. To jest najprawdopodobniej Tyranopstrąg. Albo złoty pstrąg z Colorado. Nie, to nie jest w ogóle ani to, ani to. Medalowy łosoś klatka, w każdym razie. Mamy nowy poziom, 22. Odblokowałem jezioro Biały Łoś. Kołowrotek Hornet Swarm do 7,5 kg. Siatka też jakaś lepsza już. Ogólnie. No, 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 super, widzimy się za chwilkę. No co? Wbiłem widzowie level. No i widzowie, jak biłem level, to miałem nowe łowisko. Misja opanowania. To jest basa. Już to chyba robiłem, to jest taka fajna czapka do dostania. Kurde, oraz jest ryba potwór, Garnawa Terneuzen, węgorz kanibal. Jeśli chodzi o moje główne konto, to jedyna ryba, jaka mi została, to węgorz kanibal. A tutaj na tej misji opanowania to jest ten dzik basowy, nie pokazuję co. Aha, to jest inna misja. Ja myślałem o troszeczkę innej misji, ale dobra. Widzimy się za chwilę, elo. A i nowy dzień się zrobił, bo upłynął czas.
Jest, widzowie, ten. Ryba. Nie mam pojęcia, co to jest, ale coś walczy. Może być to coś jak pstrąg, nie wiem. Chyba nie tyrano, bo za mocno walczy. Nawet jak będzie medalowy tęczowy, to będzie coś fajnego. Levela nie wbiję, bo dopiero co level wbiłem. Myślałem, że będę blisko levela wbicia. Odblokowałem biały łoś, w miarę spoko łowisko i rybę potwór na Gandawie ten na łuzym kanale. Nawet spoko, złapałbym ją se, tak szczerze. Łapałem ją na drugim koncie swoim. Ale pomyślę jeszcze, czy ją złapię. W sensie na pewno złapię, ale nie wiem, czy teraz. Pyk, o. Pyk, pyk, pyk. Medalowy pstrąg tęczowy, sporo expa, ja tam nie narzekam. Kasy też sporo, ja rzucam dalej. Widzimy się przy następnej jakiejś fajnej rybie. Elo, do zobaczenia za chwilę. Siedzi, widzowie, coś, godzina 14:15. Co to jest? Co to jest? Za ryba? Tyranopstrąg. Siedzi, widzowie, Tyranopstrąg dziewiąty. Jeszcze jeden nam zostanie, widzowie. Tyranopstrąg przedostatni to jest. No fajna misja. Dwa odcinki poszły. Ten odcinek już jest na luzie. Wpadł rekord, co mnie cieszy bardzo. Unikaty będą na to fajnie siadać ogólnie. Także ja tam się ogólnie, widzowie, cieszę. No i mam nadzieję, że wam się to będzie podobać. No i co to jest? Taki mały, ale ryba to ryba. Ważne, że do misji. Coraz bliżej, zostanie nam ostatni teraz. Tyranopstrąg, pstrąg T-Rex. Zostanie nam tylko ostatni pstrąg teraz. Pstrąg T-Rex. Robimy takiego screena. Ja go trzymam. Te jego zęby widać. Pyk. Zatrzymujemy do siaty. No i rzucamy dalej. Ostatni pstrąg T-Rex. Teraz już chyba was nie wyłączam. Zostanę z wami, musicie być świadkiem. Do 30 minut około film potrwał, plus 40 minut tego, no to lekko ponad godzinka, można powiedzieć, zeszła. W sensie filmu, lekko ponad godzinki. Jeśli nie chcecie oglądać, to możecie troszeczkę po prostu przewijać. Ja po prostu wam pokazuję całą misję. Po prostu to ma być takie ten, żebyście widzieli. Halo? Co to jest? To jest chyba ostatni Tyranopstrąg już od razu.
Pyk. To jest pewnie ostatni tyranopstrąg od razu. No i misja będzie zakończona, widzowie, sukcesem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja zaraz będę leciał brać sprzęt na Buffalo Szalonookiego, potwora z samotnej gwiazdy. Już mam klip tak jakby z misją nagrany i teraz trzeba będzie tylko go złapać. A później wrócę tutaj zarabiać ten, wiecie co, kasę, żeby odblokować sobie lepszą siatkę, choć trochę. I złapię wtedy drewnianą miękławkę ogólnie. Siedzi ostatni. Najmniejszy jaki złapałem. 1,4 kg, ale zawsze coś. Ryba to ryba. Screeny też będą. Ryba to ryba. <coughs> Fajna jest. No i co? Co by tu innego mówić? Tyranopstrąg. Zakończyliśmy misję. No i co? No ja się z wami będę żegnał. Tu są nasze okazy. Pobiliśmy rekord. Fajna zabawa była. Mamy Tyranopstrąga, który jest naszą trzecią największą rybą w grze jak na razie. W ostatnim odcinku był ten okoń dręczyciel. No, teraz mamy Tyranopstrąga. Następny będzie ten, jak to się nazywa? Jak tu macie Buffalo, to będzie Buffalo Szalonooki. Także no, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. I elo widzowie, cześć, natka, yo, pozdrawiam was, elo, yo.